Miejsce, do którego właśnie się skradam, to opuszczona przędzalnia czesankowa. Budowla zdecydowanie mi bliska, ze względu na to, że to właśnie temu miejscu zawdzięczam zamiłowanie do zwiedzania opuszczonych miejsc. Więc jak możecie się domyślić, nie jestem tutaj po raz pierwszy. Powiem więcej, swego czasu nawet próbowaliśmy nagrać tutaj materiał, jednak nic z tego w końcu nie wyszło. Chociaż może to i dobrze, bo dzięki temu mogę je zwiedzić dzisiaj i to całkiem sam. Wchodząc tak jak zazwyczaj, spodziewałem się, że nie spotkam tutaj nikogo. Również ze względu na to, że dzisiaj jest po prostu święto. Myliłem się. Po terenie jeździ ciężki sprzęt i przez chwilę zacząłem się zastanawiać, czy nie wyburzają tutaj tego miejsca. Teren wokoło zmienił się nie do poznania, a drzewa i krzewy, które kiedyś w jakimś stopniu dawały mi możliwość prześlizgnięcia się niezauważonym do budynków, zostały po prostu wycięte. Stałem i wpatrywałem się w kamery, myśląc, czy nie zaryzykować i nie przebiec, jednak szybko odpuściłem temat. Wokoło było sporo aut. No i tak jak wspomniałem, mijały mi też koparki. Mocno zrezygnowany zacząłem się wycofywać, jednak szybko wpadłem na pewien pomysł. Pomysł, który umożliwił mi w końcu wejście do środka.
Zaczęto w 1886 roku od gręplarni i przędzalni wełny. 11 lat później utworzono garbarnię i farbiarnię skór baranich. Skomplikowane te słowa. W 1905 roku doszło tutaj do powszechnego strajku. Przędzalnia zatrudniała wówczas 1800 osób. Przez strajk wywieziono stąd sporo sprzętu, jak 18 maszyn, 8 kotłów, 8 motorów elektrycznych czy 31 ton elementów miedzianych. Na tamte czasy straty oszacowano na ponad 10 milionów franków francuskich. A dlaczego taka waluta? Cześć Wam, mówię do Was zza komputera, montując właśnie ten materiał. I bez żadnego przygotowania muszę Wam coś powiedzieć, bo od tego właśnie momentu niestety, ale ścieżka dźwiękowa jest nieodsłuchiwalna. No nie da się jej słuchać. Nie wiem dlaczego, czy mikrofon krawatowy, który był podpięty, gdzieś się wysunął i od tego momentu po prostu powoduje niesamowite trzaskania, jakieś trzaski, szmery, nie słychać tego tak, jak to powinno być słychać. I cały materiał nie nadaje się do wyrzucenia. Ani go nie mogę odratować, bo już próbowałem, ani nie mogę z nim nic zrobić. Jedynie na co mogę liczyć, to na dźwięk z GoPro, który niestety trochę szumi i jest nieprzyjemny dla ucha, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Tak jak też myślałem, nie jestem w stanie nic zrobić z moim takim zabiegiem artystycznym, który planowałem właśnie tutaj dać. Nie będę o nim za dużo mówił, pewnie już się może i domyślacie po ułożeniu poprzedniego kadru, o co dokładnie mi chodzi. W każdym razie opowiem Wam trochę o historii, ze względu na to, że nie mogłem tego zrobić na miejscu dzięki problemom technicznym związanym właśnie z tym dźwiękiem, więc stanęliśmy na pytaniu, dlaczego taka waluta? Ponieważ władzę nad tym miejscem sprawowali właśnie Francuzi. Przynajmniej do 1942, gdzie cały zakład kupili nie kto inny jak Niemcy. I zaczęto tutaj produkować amunicję. Pytanie, kto ją produkował? No oczywiście, że Żydzi. Żydzi z getta. Nie potrwało to jednak długo. Żydzi pracujący w tym miejscu niestety ale zostali zabici. A żeby ich upamiętnić, umieszczono na murach fabryki tablicę informującą o tych zdarzeniach. I w dalszym ciągu można tą tablicę zobaczyć. W 1946 natomiast uruchomiono fabrykę pod nazwą Stradomskie Zakłady Przemysłu Wełnianego. W 70 pojawiła się nazwa Przędzalnia Czosnkowa Wełnpol. Po 1998 fabryka przestała funkcjonować, a budynki fabryczne zaczęły popadać w ruinę.
Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku i kolejnej klimatycznej miejscówce na naszej liście. Chodźcie z nami sprawdzić, jak to miejsce wygląda po 25 latach od zamknięcia. O, nieźle. Muszę Wam powiedzieć, że to, co właśnie powiedziałem, przypomina mi jeden z ostatnich materiałów, czyli Zofiówkę. To miejsce również, i to, i Zofiówka właśnie, również są zamknięte, opuszczone od ćwierć wieku dokładnie. Tędy wolałbym nie chodzić, bo są niesamowite dziury. No i zaczynamy w takim razie tą główną część eksploracji. Spotkałem tutaj dwie osoby. Piotrek, pozdrawiam. Pozdrawiam Ciebie i partnerkę. Jeśli to oglądasz oczywiście. Dobra, latarkę mam. I teraz trzeba się zastanowić, gdzie idziemy. Bo w tamtej części byłem już. Widzieliście to na początku materiału. Więc nie ma sensu się tam wracać. Idziemy w takim razie na dół. Tylko tutaj muszę mieć obie ręce. Wolę w tym miejscu się zachowywać nieco ciszej, bo obok, chyba w dalszym ciągu, jeżdżą jakimiś traktorami. Tam za oknem jest firma, ale ja akurat wybrałem się w to miejsce w dniu świątecznym. Także nie powinno mnie tutaj nic spotkać. Co i tak się zdziwiłem, że na terenie jeżdżą koparki. Tutaj na pewno były sypy. Idziemy dalej. Albo tutaj? Nie wiem. O, nie, tutaj byłem. Tam przyszedłem, tutaj też jest. O, robaczki. Ładnie to wygląda. A tutaj też jeszcze jakiś syp w dół, czy... No, patrz. Dalej to się w dół ciągnie. Jakiś syp kolejny, ale nie wiem, czy to piwnice, czy nie. Chętnie przeszedłbym się jeszcze do tamtego obiektu, ale wiecie co, może sprawdzę chociaż, czy da się tam przejść.
Dobra, jestem w drugim budynku. Udało mi się po prostu przejść. Musiałem zaryzykować. Wydaje mi się, że do tej części na pewno się nie dostaniemy, bo tam są hale, ale mamy to. Pierwszy raz i niektóre... Pierwszy raz jak tu byłem i pewnie i drugi, i trzeci, dopiero jakoś później zaczęło zmieniać się to miejsce wraz z tą firmą, która przejęła tutaj tą część, tamtą halę. To wyglądało tak w ten czas, że ziemia, jakby podłoga można było powiedzieć, była na poziomie albo tutaj chyba, o tak, gdzieś woda kapie. Na tym poziomie była podłoga, bo tutaj, gdzie stoję, mieściły się jakieś podziemia, jakieś takie piwnice, można by powiedzieć, które się rozciągały dokładnie na całej powierzchni tej hali tutaj. W każdy praktycznie zakamarek można było wejść. I tak jak mówię, podłoga tutaj sięgała gdzieś tego poziomu. Ale to zostało jakoś chyba zniszczone i zrzucone w dół, może tak rozumiem. Chodzę sobie tak tutaj beztrosko, ale trzeba znaleźć miejsce. Tamtędy kiedyś wchodziłem. Okay. Możemy iść. Tam jest wyjście generalnie. Tutaj jest wyjście. Można będzie tędy iść i później wyjść z tego obiektu, ale tam są dwie kamery, które monitorują na moście. Są dwie kamery, które monitorują to wejście. Tu jest wyjście, to o którym mówiłem. A wejście na górę jest gdzieś tam. Tam dokładnie. Taka ciekawostka. W tym miejscu tutaj mam, a może bardziej miałem, wykonałem zdjęcie przez mojego kolegę. To zdjęcie było zdjęciem w tle na moim Facebooku przez dłuższy czas. Fajnie wspominam te czasy, naprawdę. I co wam powiem, że Jak byłem w tamtej części, to przed spotkaniem Piotrka, czyli tej osoby wraz ze swoją partnerką, byłem trochę zestresowany, trochę bardzo zestresowany eksploracją samemu, no bo nie ukrywajmy, w takich miejscach nie eksploruję generalnie takich miejsc samemu. Nie mam aż tak dużych jaj, żeby tak sobie paradować po takich miejscach, jak co niektórzy. I dopóki nie porozmawiałem z nimi, no to miałem niesamowity stres związany z tym miejscem, generalnie eksploracją. Tak po prostu. I teraz jest jeszcze w miarę do przeżycia. Ale nie wyobrażam sobie prowadzić kanału samotnie. Włazić do takich miejsc po prostu i samotnie je eksplorować. Bo po prostu się boję. Po prostu się boję, że coś się może stać. I na przykład coś się stanie i na przykład nie uzyskam pomocy. Nigdy mi się tak nie zdarzyło. Nie mam jakichś złych doświadczeń z tym związanych, ale jakiś taki syndrom samozachowawczy we mnie siedzi. Idziemy dalej. Tam. O nie. Co się dzieje? To już jest koniec? Nie pamiętam tego dokładnie, jak to wyglądało, ale... Co, to już mamy koniec? Nie przejdziemy na dach, nie przejdziemy nigdzie indziej? Ej, słabo. Nie, tu jest koniec. Tam jest jakieś małe pomieszczenie, które... No nie, no, które nigdzie nie idzie. Cholera. Niedobrze. Dobra, kończę nagrywanie i wracam do was za moment, albo na końcówkę. Zobaczymy. Dobra, jestem właśnie w kolejnym miejscu. Można by powiedzieć trzeciej części tego budynku. Sami zobaczcie. Zakładam nos na głowę i lecimy, bo tego na pewno jest jeszcze więcej niż tylko takie dwie, trzy hale.
Sam już nie wiem, w którą tak naprawdę stronę mam iść, żeby dotrzeć do góry. Ale no została jedna opcja. Dokładnie na wprost. I gdzieś w prawo albo w lewo. Są schody, jest. Idziemy tam. Może najpierw tutaj? Nie mam czasu na to. A przede wszystkim nie mam baterii do GoPro, żeby móc sobie tak po prostu łazić, gdzie mi się żywnie podoba. Więc idziemy do góry. Ach, nieźle. Pamiętam, że tędy wciskałem się na dach, który tutaj jest zaraz obok. I tutaj są dachy, tylko że na te dachy już nie powinienem włazić, bo to są dachy firmy. Idziemy w dół, bo nie ma tu przejścia. Zobaczymy, czy da się tam dalej przejść. Chyba że zostaje mi po prostu się wspiąć. Okej. Można się tak dostać. O, ale tu daje jakąś chemią. Nie gadajcie, że to tyle. Wow, tu też się da dojść. Tu są zaś schody. Tu mnie nie było nigdy w tej części. Cholera. Ja nawet nie chcę tam iść. Zresztą nie mogę. Nie mogę, jeśli chcę pokazać wam wejście na dach.
Nie zostawiam jednak plecaka. Bo plecak idzie ze mną. Tutaj szliśmy. Kiedyś, jak tutaj byłem, oczywiście nie sam, to próbowaliśmy się dostać tutaj. Jeszcze nie wiedząc, że tam jest wejście. Próbowaliśmy się dostać z dołu, wspinając się, ale szybko nam ten pomysł odpadł. Wypadł nam z głowy. A, bo znaleźliśmy tamto. Oj nie. Nie dostanę się tutaj. Nie dostanę się tutaj. To znaczy, że muszę wspiąć się z drugiej strony prawdopodobnie. Wstawiam, że tutaj będzie łatwiej. Nie wiem, czy się tam dam dostać. Czy nam się tam uda dostać. Bo nie widzę wejścia tutaj u góry. Jak to się mówi? Kto nie ryzykuje, bla bla bla, tak? Tutaj się też nie dostanę.
Ach, kurde. To jak się tam dostać? Jest jeszcze na tyle widno, że postanawiam raz jeszcze się tu wcisnąć i sprawdzić od innej strony. Nie, nie muszę. Nie muszę. Nie muszę, bo tędy. Czeka nas wspinanie. Niewykluczone, że czeka nas wspinanie. Dobra. Trzyma się dobrze. To idziemy. Dobra. Jesteśmy w miejscu, do którego myślałem, że nie dam rady się dostać. Mówię, że już nie wchodzimy, nie ma sensu. To są schodki, ale nie ma sensu.
No, nieźle, nieźle. Wow, spójrzcie tylko. Uff, wszystko fajnie, ale nie ma tutaj sensu zostawać dłużej. Więc spadamy. Cała eksploracja jest jeszcze bardziej udana. Dzięki temu, że udało mi się tu wejść. O, wysoko. Nie lubię wysokości. Dobra. Pora spadać. Wszystko dojedzone. W miejscu, w którym zacząłem zwiedzać tę część, też i kończę. Mam nadzieję, że nie jestem upieprzony, bo właśnie całą rękę wytarłem o twarz, a była cała w tynku. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, to po prostu zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Może akurat macie jakieś spostrzeżenie co do materiału, może chcecie nam polecić jakieś miejsce. Za wszystkie komentarze Wam bardzo dziękujemy. I co? Ja już się zwijam. Muszę uciekać, bo robi się ciemno. I pamiętajcie, że gdzieś tam kolejne miejsca, takie jak te, na nas czekają. Do zobaczenia. Na razie.